Serdecznie witamy na konferencji Smaki Programowania 2. Konferencję poprowadzi prodziekan Wydziału Informatyki, pan dr Krzysztof Przybyciel.
Witam Państwa. Dziękuję za brawa. Rozumiem, że to należy się głównie organizatorom tego wspaniałego wydarzenia, które przed nami. To już druga konferencja z tego cyklu Smaki Programowania. Zanim kolejne smaczki będziemy smakować, chciałbym przywitać Państwa, przede wszystkim osoby i grupy osób, które w bezpośredni lub pośredni sposób przyczyniły się do tego, że jesteśmy w ogóle, że ta sala w ogóle jest, że my w tej sali jesteśmy, że jest ta szkoła i że jest ta konferencja. Witam serdecznie założyciela, wieloletniego rektora i prezydenta Wyższej Szkoły Biznesu National Louis University, doktora Krzysztofa Pawłowskiego. Witam dziekana Wydziału Informatyki i profesora Wyższej Szkoły Biznesu National Louis University, doktora Tadeusza Kuzaka. Witam dyrektora Liceum Akademickiego współpracującego z naszą szkołą od wielu lat, pana Bogusława Kołcza. Witam wszystkich członków Koła Naukowego Programistów .NET, organizatorów dzisiejszej konferencji, łącznie na czele z nieocenionym, niezwykle energetycznym panem magistrem Arturem Kornatką. Witam wszystkich serdecznie. Witam szanownych prelegentów, którzy na pewno, o czym jestem głęboko przekonany, dostarczą nam mnóstwo emocji i wiedzy w proporcjach odpowiednich do dzisiejszego wydarzenia. I wreszcie witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Proszę Państwa, zobaczmy, jak było na poprzednich dwóch konferencjach organizowanych przez Koło Programistów .NET.
Tak to właśnie było. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Proszę Państwa, jesteśmy w Wyższej Szkole Biznesu National University. Jaka jest ta szkoła? Zobaczmy na filmie.
Skąd ja to wiem? Jestem lektorem w Wyższej Szkole Biznesu National University w Nowym Sączu.
A może jest taka? Zobaczmy film numer 2.
20 minut do przerwy. Stoki, jakich nie ma w Poznaniu, w Warszawie ani w innym większym mieście. Dobre spotkania i Mandela.
Przedstawiliśmy się jako gospodarz. Zatem czas zacząć mówić o tej konferencji w czasie teraźniejszym. Proszę wobec tego pana prezydenta o oficjalne otwarcie konferencji Smaki Programowania 2.
No więc po pierwsze muszę powiedzieć, jestem w szoku. Od lat, a w zasadzie od 20 lat, zajmuję się tworzeniem dla Sądecczyzny, szeroko rozumiany, bo ja przez Sądecczyznę uważam i Gorlickie, i Limanowskie, to wszystko to jesteśmy my razem. Tworzeniem miejsca na ziemi, takiego na przyszłość.
I od lat wiedziałem, że nadzieja może być tylko w jednym, w młodych ludziach. I to, że na tej sali zobaczę no już w tej chwili 450 osób, bo my mamy, wiem ile tu jest miejsc, 363 fotele i około setki młodych ludzi, którzy no, są dość, że tak powiem, ściśliwi, mieści się na schodach. Ostatni raz w tym miejscu 500 osób zgromadził chyba Zbyszek Niemczewski, który miał spotkanie ze studentami. Jeszcze, słuchajcie, jeszcze do przodu, bo jeszcze tam stoją w drzwiach. Tak, żeby tutaj jest dużo miejsca. 50 osób spokojnie siada z tej strony. Kochani, to, że kilkaset młodych ludzi przyjeżdża czy przychodzi do nas na konferencję dotyczącą programowania, wróży nam wszystkim genialnie. I nam starym, i wam. I dumny jestem z tego też, że widzę tutaj sporo dziewczyn. Brawo, bo informatyka jest tak samo dla was. Żeby było jasne, ja kiedyś byłem fizykiem, więc matematyka dla mnie jest normalnym językiem komunikowania. I ostatnią rzeczą, czego można się bać w życiu, to jest matematyki. Wy też dobrze wiecie, że matematyka jest prostym sposobem komunikowania. Jest cudowną nauką, przy pomocy której można wszystko wyrazić. I nie wierzcie tylko w to, że na przykład 5% ludzi ma uzdolnienia matematyczne. Uzdolnienia matematyczne ma 70% każdego rocznika statystycznie. Wszyscy ci ludzie, którzy są zdolni do myślenia abstrakcyjnego. Ja pamiętam, jak na studiach parę razy siedziałem nad jedną rzeczą parę dni. I też mi się wydawało niemożliwe, nie zrozumiem, nie dam rady. I później przychodził ten moment, kiedy wszystko się układało. Dlaczego o tym mówię? Bo fakt, że przyjechaliście tutaj, oznacza, że myślicie o tym, żeby związać z matematyką i informatyką swoje przyszłe życie. To jest naprawdę najmądrzejszy z możliwych wyborów.
Oczywiście chciałbym, żebyście studiowali u nas. Ale pan diabli, jak będzie ktoś z was chciał iść do gorszej szkoły, dobrze. Też dobrze. Natomiast pamiętajcie o jednym. Skończenie studiów z nauk technicznych, z informatyki, która staje się podstawą wszystkich nauk, od przyrodniczych do technicznych, a też dobry socjolog bez znajomości informatyki nie da sobie rady. Wy, kończąc informatykę na studiach, dokładając do tego precyzyjną znajomość języka angielskiego, znacie dwa języki, które otwierają świat.